Człowiek skupiony idzie sam nie dlatego, że nienawidzi ludzi, lecz dlatego, że skupienie wymaga oddzielenia. Stoicyzm uczy, że jasność umysłu nie może przetrwać w ciągłym hałasie. W chwili, gdy mężczyzna postanawia naprawdę głęboko się skoncentrować, działa z rozmysłem i budować coś znaczącego, naturalnie odchodzi od tłumu. Nie z arogancji, nie z goryczy, lecz z konieczności. Skupienie i rozproszenie nie mogą współistnieć, a większość ludzi wybiera rozproszenie, nigdy nawet nie kwestionując ceny, jaką za to płaci. Kiedy wybierasz skupienie, zaczynasz mówić nie rzeczom, które kiedyś wydawały się normalne. Nie dla ciągłych rozmów, nie dla niekończącej się rozrywki, nie dla emocjonalnego ciągnięcia, które odciąga cię od twojego celu. Im częściej mówisz nie, tym węższa staje się ścieżka. Coraz mniej osób idzie z tobą. Nie dlatego, że ich odrzuciłeś, lecz dlatego, że przestałeś iść w ich tempie. Ta odległość nie jest samotnością. To wyrównanie, to dopasowanie. Stoicyzm uczy, że mistrzostwo wymaga poświęcenia, a jednym z pierwszych poświęceń jest społeczny komfort. Człowiek skupiony rozumie, że ciągłe otaczanie się ludźmi rozcieńcza dyscyplinę. W samotności umysł staje się cichy. Priorytety stają się wyraźne. Działania stają się celowe. Podczas gdy inni reagują na to, co głośne, on angażuje się w to, co naprawdę ważne. W tym nagraniu zrozumiesz, dlaczego skupiony człowiek często idzie sam, dlaczego samotność wzmacnia dyscyplinę i dlaczego dystans wobec tłumu jest ceną za doskonałość. Jeśli to do ciebie przemawia, daj lajka, napisz w komentarzu, że wybierasz skupienie zamiast komfortu. Subskrybuj Stoic Blessing i włącz powiadomienia, by oficjalnie stać się stoickim żołnierzem, bo skupiona ścieżka rzadko jest zatłoczona. Większość ludzi nie brakuje zdolności, brakuje im tolerancji na dyskomfort. Skupienie wymaga odwrócenia się od tego, co teraz przyjemne, by zbudować coś znaczącego w przyszłości. Oznacza mówienie nie natychmiastowej gratyfikacji, nie ciągłej stymulacji i nie pocieszeniu, jakie daje ciągłe towarzystwo. Stoicyzm uczy, że komfort jest uwodzicielski, ale powoli eroduje dyscyplinę. A gdy dyscyplina się eroduje, skupienie znika. Komfort daje ulgę, nie postęp. Usypia napięcie, ale nigdy nie tworzy rozpędu. Tłum wybiera komfort, bo jest łatwy i znajomy. Skupiony człowiek wybiera dyskomfort, bo jest produktywny. Rozumie, że nuda, samotność i odroczona nagroda nie są oznakami porażki, są oznakami zaangażowania.
Podczas gdy inni uciekają od dyskomfortu w rozproszenie, on wykorzystuje go jako paliwo. Dlatego skupienie często bywa samotne. W momencie, gdy przestajesz gonić komfort, przestajesz nadążać za rytmem tłumu. Rozmowy wydają się płytkie. Nawykowe zachowania przestają pasować. Rozrywka staje się pusta. Nie jesteś lepszy od innych. Po prostu idziesz w innym kierunku. A różne kierunki naturalnie tworzą dystans. Stoicyzm uczy akceptacji tego etapu. Skupiony człowiek nie ma pretensji do tłumu za wybór komfortu. Po prostu odmawia podążania za nim. Rozumie, że większość ludzi wymienia długoterminową siłę na krótkoterminową łatwość. Odmawiając tej wymiany, zyskuje przewagę, na którą niewielu jest gotowych zapracować. Rozproszenie rozwija się tam, gdzie jest ciągły napływ bodźców. Opinie się zderzają, emocje się rozprzestrzeniają, priorytety się zacierają. Kiedy skupiony człowiek idzie sam, usuwa tarcie, które ciągnie uwagę w 100 różnych stron. Stoicyzm uczy, że uwaga to suwerenność. W samotności umysł odzyskuje władzę nad sobą. Jest mniej hałasu, na który trzeba reagować, a więcej przestrzeni do myślenia. To, co kiedyś wydawało się pilne, blednie. To, co naprawdę ważne, staje się wyraźne. Samotny spacer przerywa nawyk porównywania się. W tłumie postęp mierzy się względem innych. W samotności względem własnych standardów. Ta zmiana jest potężna. Przestajesz gonić walidację, a zaczynasz gonić spójność. Decyzje stają się czystsze, bo nie są negocjowane z zewnętrznymi głosami. Skupiony człowiek nie pyta już, co oni robią. Pyta, jaka jest następna właściwa czynność? Rozproszenie żywi się też natychmiastowością. Chce odpowiedzi teraz, rozrywki teraz, komfortu teraz. Samotność rozciąga czas. Pozwala na głęboką pracę i nieprzerwane myślenie. Stoicyzm ceni te głębie, bo rodzi mistrzostwo, a nie tylko ruch. Podczas gdy inni skaczą od bodźca do bodźca, skupiony człowiek zostaje przy jednej rzeczy wystarczająco długo, by naprawdę ją zrozumieć. Dlatego samotny spacer daje przewagę. Uwaga przestaje wyciekać. Rozpęd narasta w ciszy. A gdy rozproszenie znika, wysiłek zaczyna się kumulować. Skupiony człowiek nie potrzebuje więcej czasu. Potrzebuje mniej przerw. Samotność daje mu dokładnie to i rezultaty przychodzą. Tłum myśli momentami. Goni to, co teraz dobre, co dziś imponuje, co daje szybką walidację. Skupiony człowiek myśli latami. Stoicyzm uczy cierpliwości jako formy siły. Umiejętności odroczenia nagrody bez utraty kierunku.
Kiedy mężczyzna idzie sam, jego myślenie rozciąga się w przyszłość. Nie jest już ciągnięty przez trendy ani przez pilność. Buduje z myślą o przyszłości. Nawet gdy teraźniejszość daje mało uznania, długoterminowe myślenie wymaga dystansu od hałasu. Ciągły napływ informacji skraca perspektywę. Trzyma ludzi w trybie reakcji, rozwiązują drobne problemy, ignorując większy kierunek życia. Samotny spacer chroni wizję. Skupiony człowiek zadaje inne pytania. Nie, jak się z tym czuję dzisiaj, lecz dokąd to prowadzi. Z czasem ta jedna zmiana oddziela dyscyplinę od impulsu. Dlatego skupiona ścieżka na początku wydaje się pusta. Długoterminowe inwestycje rzadko dają natychmiastową informację zwrotną. Tam, gdzie powinno być brawa, jest cisza. Tam, gdzie normalnie byłoby pocieszenie, pojawia się zwątpienie. Stoicyzm przygotowuje umysł na tę lukę. Skupiony człowiek rozumie, że konsekwencja jest ważniejsza niż motywacja, a kierunek ważniejszy niż prędkość. Podczas gdy inni ciągle zmieniają kurs, goniąc to, co pilne, skupiony człowiek pozostaje stabilny. Kumuluje wysiłek w ciszy, a gdy wyniki wreszcie się pojawiają, dla pozostałych wydają się nagłe. Ale zostały zbudowane cierpliwie, krok po kroku, daleko od tłumu. Dyscyplina rośnie najsilniejsza, gdy nie ma publiczności. W samotności nie ma oklasków, za którymi trzeba gonić, ani presji, by się popisywać. Stoicyzm uczy, że prawdziwa dyscyplina jest wewnętrzna, nie społeczna. Kiedy skupiony człowiek idzie sam, jego nawyki nie są już wzmacniane aprobatą ani strachem przed oceną. Są wzmacniane przez zobowiązanie. To tutaj dyscyplina przestaje być narzędziem, a staje się cechą charakteru. Samotność usuwa wymówki. Nie ma nikogo, kogo można obwiniać za zmarnowany wysiłek czy stracony czas. Skupiony człowiek widzi wyraźnie, gdzie dotrzymuje słowa, a gdzie zawodzi. Ta szczerość jest niekomfortowa, ale produktywna. Stoicka dyscyplina buduje się przez powtarzającą się samokorektę, nie przez oszukiwanie samego siebie.